Przegląd nowego kina francuskiego w kinie Muranów do 3 czerwca. Filmy można tylko w kinie Muranów obejrzeć. To jest jedyna okazja, by niektóre tytuły na polskich ekranach zobaczyć. Jedynym filmem, który będzie miał polskiego, który ma już polskiego dystrybutora, to Kobiety z szóstego piętra. Natomiast wszystkie inne to perełki.
Vous êtes parfaite, une vraie fille du logis.
Nie można przegapić takich filmów jak Dziewczyna z pociągu André Téchiné, w jednej z głównych ról Catherine Deneuve. Historia oparta na faktach wywołała ogromną burzę we Francji. Historia dziewczyny, która przedstawiła się jako Żydówka napadnięta w pociągu linii R. To wywołało ogromne protesty we Francji. Okazało się, że dziewczyna kłamała. Oceany, film, który będzie zamykał przegląd 3 czerwca. To jest bardzo wyjątkowa okazja, mamy bardzo ograniczoną liczbę biletów, więc osoby, które ten film chcą obejrzeć, koniecznie szybciutko do kina Muranów zapraszam. Wymienię tylko jeden tytuł, Makrokosmos. To jest film tego samego reżysera, tym razem głębiny oceanów, wodne stwory i jak zwykle przepiękne zdjęcia. Po nazwisku. Film zdobywca tegorocznych Cezarów w kategorii najlepsza aktorka, w kategorii najlepszy scenariusz. Pod pozorem takiej lekkiej komedii mamy do czynienia z filmem, który mówi o poszukiwaniu tożsamości, o takim poszukiwaniu siebie, więc i lekko, i trudno równocześnie. Staramy się sprowadzać filmy, które są od niedawna na ekranach kin francuskich czy europejskich, a w Polsce nie gościły nigdy. Czym jest dla mnie nowe kino francuskie? No właśnie tą różnorodnością, tym, że w tym kinie cały czas możemy znaleźć coś nowego i że to kino nie ogranicza się tylko do jednego gatunku, że jest tak bardzo różnorodne. Tak samo na naszym przeglądzie. Są i filmy kostiumowe, i dramaty, kino bardziej kontrowersyjne, znajdzie się też coś dla bardzo młodego widza. Także no, to jest kino bardzo różnorodne, nie bojące się trudnych pytań.
Je veux que mon père revienne.
Tu fais quoi aujourd'hui?
Je vais à l'enterrement de Monsieur Treille.